Wreszcie mamy rozwiązanie dla wszystkich, którzy nie mogą i nie lubią chodzić do sądu. Teraz możesz wziąć udział w rozprawie nawet nie wychodząc z domu. To też dobre rozwiązanie dla mieszkających za granicą. Kiedy w lipcu 2023 roku zmienił się kodeks postępowania cywilnego, wszyscy czekaliśmy, aż zmiany wejdą w życie. Od 14 marca 2024 roku mamy rozprawy zdalne. Wystarczy Ci komputer z kamerą i mikrofonem oraz dostępem do internetu, aby wziąć udział w rozprawie. I to z każdego miejsca na świecie. Sędzia może z urzędu albo na wniosek strony zarządzić rozprawę w trybie zdalnym. Musi być jednak spełnionych kilka warunków. Rozprawa zdalna będzie możliwa, jeżeli charakter czynności procesowej na to pozwala. Posiedzenie w trybie zdalnym musi zagwarantować pełną ochronę praw procesowych każdej ze strony i prawidłowy tok postępowania. Strona musi złożyć właściwy wniosek w terminie 7 dni od dnia doręczenia zawiadomienia lub wezwania na rozprawę, ale najpóźniej na 3 dni robocze przed samą rozprawą. Należy poinformować sąd o miejscu pobytu w czasie rozprawy, a warunki pobytu nie mogą naruszać powagi sądu. Rozprawy zdalne prowadzone będą w formie telekonferencji z wykorzystaniem popularnych komunikatorów. Sąd minimum 24 godziny przed rozprawą wyśle link, przez który należy się zalogować w wyznaczonym terminie. Wygodne i praktyczne.